Redaktor, witam Państwa.
Były sędzia Sądu Apelacyjnego powołany do Sądu Najwyższego przez neo-KRS w procedurze zakwestionowanej przez europejskie trybunały.
Na wstępie, tak po tym przywitaniu, które uważam, że jest takie niewłaściwe. Ja przyszedłem, szanowna pani redaktor i szanowni państwo, przyszedłem do studia TVN-u z szacunku dla widzów i pani reprezentuje określony urząd, Sąd Najwyższy.
Dlaczego niewłaściwe?
Jestem sędzią Sądu Najwyższego, a pani użyła pojęcia były sędzia Sądu Apelacyjnego.
No bo był pan sędzią Sądu Apelacyjnego.
Oczywiście byłem sędzią także Sądu Okręgowego.
Chciałam pana zapytać na koniec, bo już powinniśmy kończyć, ale jedno mam pytanie. Był pan szanowanym sędzią Sądu Apelacyjnego. Aplikanci, studenci uczyli się z pana podręczników o procedurze o apelacji karnej. Bardzo pana szanowali. Kazali mi się pana zapytać dzisiaj, czy panu nie wstyd, że wziął pan udział w procedurze, która być może była nielegalna? I jaki to jest przykład dla młodych aplikantów i prawników?
Szanowna pani redaktor, szanowni państwo i wszyscy aplikanci, wszyscy adwokaci, wszyscy, którzy to słyszą.
Więc po co panu to było i czy panu to nie
Mam odwagę i lubię jasne sytuacje i konkretną odpowiedź. Nie jest mi wstyd. Byłoby mi wstyd, gdybym uczestniczył w procedurze, która w sposób legalny, zgodny z obowiązującym prawem została zakwestionowana. W momencie, kiedy startowałem do Sądu Najwyższego, po 22 latach orzekania w sądzie apelacyjnym nie było żadnego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, z którego wynikałoby, że procedura...
Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej?
Pani redaktor, to tak jak pani mówi, to chcę powiedzieć jednocześnie, że w latach 2007-2017 zapadło 6 wyroków Trybunału Konstytucyjnego, które zakwestionowały procedurę dotyczącą trybu powołania sędziów i ich opiniowania przed KRS-em.
Musimy naprawdę kończyć.
I dlaczego nikt o tym nie mówi?
Panie sędzio.